Cześć, z tej strony Neyowsky i zapraszam Was na pięć najważniejszych momentów w danym tygodniu w W W E. Wznawiam serię po miesiącu, gdyż trochę byłem zajęty przygotowaniem materiałów dotyczących podsumowania roku. Ostatni film już niedługo pojawi się na kanale i będzie to W W E Polska Awards, format, który robiłem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i teraz będzie finalnym zwieńczeniem ostatniego roku. jeden. Nowa mistrzyni Women's World. W końcu po długim przedłużaniu feudu w żeńskiej dywizji main eventowej, Rhea Ripley finalnie pokonuje Liv Morgan i zostaje po raz drugi World's Women's Championką. Dostaliśmy standardową interwencję Dominika, nie całego Judgment Day o dziwo, no ale tym razem Rhea była przygotowana na taki scenariusz i nie dała się, się zaskoczyć Domowi. Po tym jak Ripley wychodziła z areny, pojawił się na motocyklu Undertaker i razem z Rheą zrobili gest Deadmana, także to był fajny dodatek. dwa. Nowa mistrzyni N X T. Druga zmiana mistrzowska w tym tygodniu, od razu mówię, że nie ostatnia. Tym razem starcie pań w brandzie N X T i po pierwszej wtopie tym razem Giulia odbiera pas Roxanne Perez po naprawdę dobrym panowaniu i zostaje nową mistrzynią. Od razu po pojawieniu się Japonki w N X T dało się poczuć tą aurę, że nie przychodzi zwykła osoba, tylko gwiazda i zastanawialiśmy się tylko, jak szybko Giulia zdobędzie główne złoto. Specjalna gala New Year's Evil zaowocowała w jeszcze jedną zmianę mistrzowską, jaką było trzy. Oba Femi na szczycie N X T. H B K postanowił zmienić całkowicie landscape swojego brandu i postanowił uczynić zmiany także w main evencie u panów. Trochę gorsze drugie panowanie Tricka Williamsa, gdyż tak jak wspominałem w poprzednich filmach, rywale nie powalali i po prostu były mistrz nie mógł pokazać swoich najlepszych możliwości. W Triple Threacie był jeszcze Eddie Thorpe, który nie pojawił się w pierwszych minutach ze względu na tajemniczy atak na backstage'u. Ava też nie robiła z tego większych problemów, więc nie jest wykluczone, że to ona może to zleciła. Nie wiadomo, o co chodzi w tym feudzie, pewnie poznamy w najbliższym czasie szczegóły. cztery. Bayley nową pretendentką do pasa kobiet. SmackDown powitało nas z nową mistrzynią kobiet Tiffany Stratton, która wygrała ten tytuł przez cash-in do tydzień temu, dokładnie trzeciego stycznia. Tiffy raczej przeszła face turn, choć tego jeszcze pewien nie jestem i teraz sama zawodniczka dostaje no, same dobre popy, jak na przykład na debiucie Raw na Netflixie. Po pojawieniu się Tiffy Time dosyć mocno zareagowała była mistrzyni Nia Jax, potem jeszcze promo dała Bayley, Naomi czy Bianca Belair. Nick Aldis zadecydował, że po tym segmencie od-, odbędzie się walka o bycie pierwszą pretendentką i właśnie zrobił Fatal four Way. Walkę wygrała Bayley i zmierzy się z Tiffany Stratton o pas kobiet w przyszłości. pięć. Debiut Raw na Netflixie. Teraz trochę ogólny punkt, bo ostatnie Raw pierwszy raz w historii nie było nadawane w kablówce, tylko na Netflixie, więc ogromna zmiana dla produktu. Show otworzył Triple H, a całe promo poprzedził fajny trzyminutowy filmik z całą historią W W E. Roman Reigns pokonuje Solo Sikoa i wygrał starcie Tribal Combat i odzyskuje Ulafala. Cena daje promo, w którym ogłosił udział w walce Royal Rumble. Jey Uso po roll-upie pokonuje Drew McIntyre'a, a w main evencie C M Punk pokonuje Setha Rollinsa. Bardzo dobra walka, którą oceniłem na cztery i jedna czwarta gwiazdki. Pomiędzy starciami były pokazywane legendy, znane osoby czy mistrzowie brandów jak Breakker, Stratton czy Gunther. To by było na tyle, jak podobała Wam się moja produkcja, możecie dać łapkę w górę oraz subskrypcję, jak chcecie być na bieżąco z produkcją czy live'ami. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.